Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. Vlogmas dzień 11. Dzisiaj kompletny chill, kompletny lazy day. Nic się nam dzisiaj nie chce robić, więc spędzamy go w domu. Ale i tak pewnie coś ciekawego się wydarzy, więc zapraszam do spędzenia dnia z nami. Byłem w paczkomacie odebrać buty, które zamówiłem przez Allegro. Przyszły tak zapakowane. Takie buty. Zobaczymy, jak one wyglądają.
Ci będą dobre.
Czy będą dobre? Dokładnie. I czy będą ładne? Buty na zimę jeszcze nie powiedziałem. O.
Są wyższe, są trochę niż...
Tak się prezentują. O. Nie, chyba je widać dobrze. Taki zapach, takiej gumy mają.
Są nowe chyba to przez to, nie? Może. <laughs> Tak w każdym bucie.
No, to pewnie przez to. I tak się prezentują ubrane na nogach. I drugi. Nadszedł czas na zrobienie kawy. Tu Patrycja już do mnie przyszła, bo będzie chyba robić budyń, tak?
Tak, budyń.
Budyń będzie robić.
Czekoladowe.
Jaki tu kubeczek wybrać? Oczywiście, że świąteczny, no.
Wiedziałam.
Jak może być inny mój kubeczek z reniferem, mój ulubiony?
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh.
Wybrałem sobie nowy statyw, parapet. Widać mnie w ogóle?
Widać ciebie.
Widać mnie chyba.
Widać ciebie, widać.
Dobrze, że jest ten ekranik obrotowy, przynajmniej się widzę.
No, dokładnie. No i pijesz sobie kawę.
Tak, piję sobie kawę, mieszam sobie właśnie kawę.
A robię dalszą część budynu.
Już ją posłodziłem.
Robię dalej.
Dobra kawka. A ja mam taki pomysł.
Mhm. Tak?
Widzowie nam polecają ten film To była miłość.
Tak.
On jest podobno na CDA. Dzisiaj jeden z widzów pisał, że na Netflixie jest. Netflixa nie mamy, ale CDA mamy.
Mamy.
Może by go zobaczyć, co to jest?
No, możemy zobaczyć wieczorem.
Można by go zobaczyć.
To jest ciekawe. Co to w ogóle?
Ogólnie czytałam opis tego filmu, to jest bardzo ciekawy ogólnie ten film.
Tak?
Tak. No i na pewno lepszy od Kevina, to chyba rację ludzie mają w tym.
No, podobno jest lepszy od Kevina.
Jakiś o miłości romantyczny taki ogólnie, świąteczno-romantyczny, o, ten film jest.
Tak się wczułem, aby to był statyw, bo oglądam statywy. Tak chyba. To teraz on jest chyba na wysokości 1,45 m może.
No może no, sama nie wiem.
Właśnie nie wiem, czy teraz on jest tak na wysokości dotąd mi. Ja mam 1,87 m. No to... Nie, to więcej chyba. Nie, 1,45 m gdzieś będzie mi tutaj. To bym musiał daleko stawać. Bo obecnie oglądam statywy, bo muszę jak najszybciej jakiś statyw zamówić, bo tak jak widzieliście, ten się po prostu całkowicie rozleciał i teraz jest kwestia, że trzeba kupić statyw. I szukam statywu, chciałem taki duży w ogóle na 1,80 m wysokości, żeby można było fajnie jakoś z góry uchwycić, to przechylić fajnie, ale nie ma takich, nie idzie nic takiego znaleźć, przynajmniej teraz, żeby była szybka dostawa. I żeby cena też była dość taka atrakcyjna.
Bo to przed świętami to...
Więc chyba się zdecyduję na ten 1,65 m. To on będzie chyba wyższy niż teraz aparat stoi.
Tak.
Będzie wyższy, to będzie dobry. To będzie dobrze, to wtedy będzie można stanąć nie aż tak daleko, żeby nie było całego widać.
Tak.
Ten statyw, co o nim mówiłem, kosztuje 65 zł. To chyba nie jest aż taka cena wygórowana. Jak na statyw, to nie jest dużo. Ciemno już na dworze, czas uruchomić nasze ozdoby. O, proszę bardzo. Bałwanek jeden i bałwanek drugi. Bałwankowi oczko spadło. No to da się to poprawić jakoś? To przyklei, to klej kupić. Bałwanek się zepsuł. Patrzcie. Bałwanek oczko stracił. To kupić nowe. Nie kupić nowe, tylko trzeba przykleić, co ja mówię. Ja się już dzisiaj mylę normalnie. O. I świeczuszki. Patrzcie, jak ładnie. Kolejna rzecz to girlanda na oknie. I choinka. Choinkę będziemy ubierać w weekend. Zobaczymy, czy sobota, czy niedziela, więc oczekujcie na vlogmas z ubierania choinki. Buty, które odebrałem, musiały zostać wysłane z powrotem, bo niestety są za małe. Zamówiłem rozmiar 47, się okazało, że wychodzą mniejsze i potrzebuję 48. A numeru 48 nie ma. I trzeba szukać dalej. Tak w ogóle to do fryzjera muszę iść.
No.
No, zobacz sobie, przyjrzyj się na mnie, jak jestem zarośnięty.
Tak, zarośnięty jesteś.
No, jakie mam długie włosy już. Muszę iść do fryzjera. A właśnie, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o intro tegorocznym vlogmasowym. Bo jestem bardzo ciekawy, jak się wam podoba intro. Trochę nad nim spędziliśmy czasu i jestem ciekawy, jak nam wyszło. Co sądzicie o nim? Daj ten kalendarz adwentowy.
No nie, na niego czekam, jaki numerek będzie. Dzisiaj mamy numerek 11.
Tak.
Dobrze. O, jak łatwo.
O, dzisiaj się udało nie rozerwać kalendarza.
O, jak łatwo poszło. Dzisiaj, ładnie. Co my tu mamy? Fajnego. To.
Co to jest?
Lip gloss do ust.
A, lip gloss, pomadka do ust, tak?
Pomadka do ust. Fajne.
Tak to wygląda.
No.
I tutaj
Właśnie jak ona wygląda. No, to jest pomadka do ust.
to jest jakiś błyszczyk chyba, coś.
Tak, to jest taka pomadka błyszczyk do ust.
Zapach taki?
Pokaż.
A może to nie musi mieć zapachu żadnego.
Nie, to nie musi mieć zapachu.
A, bo to jest tylko, no fajne.
Taka pomadka błyszczyk do ust.
Fajne, jaki to ma kolor w ogóle, tak, taki fioletowy, no tak widać przez tą butelkę.
Taki jakby fioletowy. No, fajny.
Dzięki za oglądanie, jeśli podobał Ci się taki vlogmas, zostaw łapkę w górę, pamiętaj o komentarzu i subskrypcji dla tego kanału. I widzimy się w kolejnych vlogmasach. Niech się dzieje, hejka, cześć!